Cześć, tu Karolina. Chciałam Wam pokazać, tak jak zapowiadałam w poprzednim filmiku, kartki z dziesięciodniowego wyzwania u Karoliny Bukowskiej. Tam był do zakupienia kit, który ja akurat sobie zakupiłam, ale to nie jest konieczne, więc zachęcam Was do wzięcia udziału w zabawie. Jeszcze można wziąć do końca, do dziesiątego chyba sierpnia, robić kartki albo po prostu <clears throat> nawet poza wyzwaniem zrobić sobie, spróbować takie kartki. Karolina tam fajnie wszystko wytłumaczy i, i te filmiki cały czas są dostępne, więc jakby po czasie też można robić razem z Karoliną, ale nagroda jest do dziesiątego, jeżeli się zrobi co najmniej sześć kartek do dziesiątego sierpnia, więc może akurat komuś się uda. Tu są te moje, to jest z pierwszego dnia taka kobieca ze złoceniami. A jeszcze włączę tu. O. Ze złoceniami. Jest ze mną mój syn, więc no, przepraszam z góry.
To jest mój który
E, tutaj taka ramka była właśnie w kicie też dołączona. I tak, i były właśnie kwiatki i papiery i po prostu zostało tego mnóstwo jeszcze, więc e, fajne są te kity naprawdę. E, tutaj jest taka męska <clears throat> z przetarciami i z takimi chipboardami z Graf, Graphic czterdzieści pięć.
taki ten ten ogląda ten ogląda
No za chwilkę. I tutaj właśnie też jest papier z A B Studio. Tu są farbki, które miałam akurat z kitu morskiego, więc mi tutaj przypasowały.
takie takie tam
I tutaj w środku też jest mediowane. I tutaj właśnie dla mnie totalna nowość, kartka akwarelowa. Akurat tak się złożyło, że miałam akwarelę od mojej bratowej pożyczone i właśnie pierwszy raz miałam okazję jej wykorzystać.
to jest kamyczek, to jest kamyczek, to jest
Tu są kwiatki wycięte z papierów z A B Studio. No i użycie nitki też pierwszy raz właśnie, ale bardzo mi się to podoba. Fajna jest ta karteczka. Coś nowego dla mnie i, i powiem Wam, że kilka tych akwarelowych kartek zrobiliśmy tutaj i no spodobało mi się to.
ten tak ten tak
Jednej kartki brakuje, bo dałam ją mojemu mężowi. Władek na razie nie, za chwilę, dobra?
chwila
Mhm. I to już yy, trzy, to jest piąta.
chwila chwila
Jednej mi tutaj brakuje, jeszcze jedna była morska.
ten taki kamień taki kamyczki to
I tutaj miałam <laughs> mroczny akurat humor.
Mam tyle kamerka.
Dzieci mnie zmasakrowały w ten, w ten dzień. I powstała taka mroczna kartka z tym czarnym papierem, który mi się bardzo podoba. No i ten smok też mi się strasznie, strasznie podoba.
Biały.
To jest kościotrup, wielorybek, to są takie kamyczki, które pomalowałam złotą farbką.
Domki. Ten dom.
I no i ten smok właśnie pilnuje <laughs> serca.
Ładny on jest, taki ładny on jest.
Nie wiem, skąd mi się to wzięło, ale pasował mi ten kamyczek tutaj do tego niebiesko.
Ładny. Taki ładny on jest. Patrz, taki
Ładny taki. Różne ma kolory, tak?
pokolony
I tutaj pomalowałam y, gazę.
on ma
Y, tutaj też tak zwinęłam gazę, trochę ją pomalowałam. No i tak też się zło złoci.
ładny on jest. Ma tyle kolory, ma tyle.
Też mi się bardzo podoba ta kartka.
Kolory ma tyle.
Y, kolorów masz tyle, tak. Y, I tutaj jest taka dziecięca y, z pop-upem w środku. I taki misiu. Tu akurat miałam takie mm, tekturki, które dawno mi leżały. To był jakiś tam komplet i został mi właśnie termos i buty, więc dokleiłam.
Masz? Też masz?
I gazy.
Też ten.
Tutaj jest termos. Widziałeś wczoraj? Nie zauważyłeś, jak się bawiłeś? Yy, także tam.
To może ja może?
Yy, I tutaj Karolina pracowała na swojej nowej kolekcji.
To myślę.
No myśmy nie miały, więc ja po prostu yy, mniej więcej słuchałam i używałam tych samych mediów po prostu, a yy, no używałam swoich papierów i tak yy, no mało patrzyłam, co tam Karolina robi, właśnie bardziej słuchałam. Yy, tutaj są też yy, ćmy z A B Studio, yy, tagi, kwiatki, tu używam swojej ramki. Yy, no i tak koronki, taki motyw miał być kwiatowy, ale oczywiście w efekcie zasłoniłam te kwiatki tutaj.
Nie kupię, nie kupię ich. Nie kupię, nie kupię, nie kupię ich.
Nie kupisz ich? Dobrze.
Tylko to jest, to jest
I tak, no, jest tak. To jest chyba siódma albo ósma. Też właśnie taka akwarelowa. Tu mieliśmy odbite stemple od Karoliny. I takie delikatne akwarelowe tło. Tutaj mm, pokusiłam się o dodanie miki trochę yy, na kleju, ale no niespecjalnie to akurat wygląda. Yy, ale też właśnie miką posmarowałam te zwierzątka i one się tak fajnie mienią miką.
Miko, miko.
Miką. Mhm. Tutaj Karolina też w dziewiąty dzień nie miała prądu i <clears throat> wysłała nam takie linki.
Dum, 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 dum.
Mieliśmy cztery linki do wyboru z kartkami, którymi, które kiedyś robiła. Ja sobie wybrałam takie właśnie mm, z tekturką w tle, ale chciałam... Karolina tam używa takiego świecącego, błyszczącego papieru i też chciałam, <laughs> żeby mi się coś błyszczało, a że nie miałam takiego papieru, to po prostu pomalowałam sobie go sama. I tutaj jest tekturka chyba z latarni morskiej i tagi z A B Studio, a napis Seven Dots Studio. I tak to wygląda. Też kolorowałam gazę. Taka świecąca też. Też mi się bardzo podoba. No i tutaj <laughs> największe wyzwanie, kartka parawan na zdjęcia. Myślę, że dostanie ją moja mama <laughs> ze zdjęciami wnuków. Ale tak właśnie tutaj miałam taką lawendę, chyba od Asi, Asi S. Także idealnie mi się to wpasowało. I tutaj takie listki mam, które mm, przypominały mi rozmaryn i to mi tak pasowało do takiego stylu prowansalskiego, więc też je tutaj dałam. Tu jest zawiązywany na wstążkę i otwiera się w ten sposób. Tutaj jest taka kompozycja kwiatowa. Trzy miejsca na zdjęcia. Tutaj też są takie tekturki, też były właśnie w kicie. Tu wycięłam z, z tego, ze strony te słoiczki. Tutaj też jest kawałek tekturki. I tutaj taka kompozycja z dzbankami. A tu musiałam zasłonić, bo <laughs> poniszczyłam papier trochę. I zrobiłam taką kompozycję z wiszącą lawendą. Z tyłu jest proste. Z tyłu tylko okleiłam. <clears throat> Jeszcze nie wiem, czy tam będę dodawać zdjęcia, czy nie. Ale myślę, że nie, bo jak się postawi na, na, jakimś, na jakiejś półce, to i tak widać tylko te trzy zdjęcia. Więc chyba tak to zostawię. No i to by było na tyle. Powstały, jeszcze pokażę Wam. Z takich resztek papieru oczywiście zużyłam do końca tą lawendowe papiery.
Mama, mama,
I tutaj jest taka z rowerem.
o, mama,
I tutaj taka jeszcze też właśnie jedna tekturka mi została.
mama,
I coś takiego zrobiłam.
mama,
Yy, także to, ale chciałam Wam jeszcze powiedzieć właśnie o tym kicie, że no to jest naprawdę mega sprawa. Yy, Tam ponad sto, sto złotych to kosztowało, ale naprawdę zostało tego, tych papierów jeszcze, tych tekturek. Mm, także no naprawdę fajnie, warto to kupować, tym bardziej właśnie, że dla mnie na przykład były te papiery z A B Studio, które bardzo chciałam wykorzystać, ale bałam się, kilka razy już je miałam w koszyku, ale potem zawsze wyrzucałam, bo bałam się po prostu, że, że mi nic z tego nie wyjdzie. No a tutaj naprawdę jestem zaskoczona tymi kartkami, bardzo mi się to podoba. Czy tak jak to właśnie na przykład, bo to też jest, pod spodem jest papier z A B Studio, a tutaj tylko te kwiatki wycięte z tych papierów, ale no fajne to jest. I tutaj na przykład te przeszycia to też jest z A B Studio. Bardzo lubię mm, ten stempel i dosyć często go używam w miarę. Yy, także tyle. Możecie mi napisać, czy faktycznie, yy, czy nie tylko mi się to podoba. Yy, te kartki. Fajne.
Tak mamo
Fajna przygoda, <laughs> szkoda, że taka krótka, bo bardzo to właśnie motywuje też do działania.
Tak ten.
Yy, wiedziałam, że, że mam to wyzwanie i że muszę zrobić, więc potem byłam taka pełna energii i robiłam dużo więcej rzeczy. Yy, także to tyle w tym filmiku. Dziękuję i do usłyszenia niebawem, bo mam już gotowy album do pokazania, także pa pa!